Cześć, z tej strony Krystian ze Strasznych Opowieści. Mój drogi widzu, chciałbym cię bardzo prosić o małą pomoc. W pierwszej linii opisu umieściłem link. Jeżeli możesz, odwiedź go, przeczytaj i pomóż. Serdecznie dziękuję z góry za wsparcie od ciebie. A teraz zapraszam już na film. Był chłodny, zimowy wieczór. Siedziałem sam przed kominkiem, a kaszel nie dawał mi żyć. Cały się trząsłem mimo ciepła, które dawał mi ogień. Męczyłem się tak od ponad tygodnia. Nie odwiedziłem jednak żadnego lekarza. Nie powiedziałby mi nic, o czym sam nie wiem. Założyłem długi płaszcz, okryłem twarz szalikiem i wyszedłem do apteki. Ulica była opustoszała. Martwa cisza unosiła się niepokojąco jak mgła. Połowa lamp była przepalona, a te, które dawały światło, miewały spadki napięcia i mrużyły się, pokrywając na chwilę drogę w całkowitej ciemności. Nagle moim oczom ukazała się staruszka, która żółwim tempem poruszała się w moją stronę. Gdy była już wystarczająco blisko, wyciągnęła do mnie dłoń i błagalnie wykrztusiła. Pomóż mi! Dotknąłem jej ręki i spytałem, czy wszystko w porządku. Ta, czując na sobie mój dotyk, uśmiechnęła się lekko i ruszyła dalej przed siebie, zupełnie jakby cała sytuacja nie miała miejsca. Stałem przez chwilę oniemiały i odprowadziłem ją wzrokiem. Słyszałem, jak mamrocze coś pod nosem. Po chwili ostatni blask latarni musnął jej siwe włosy, po czym staruszka rozpłynęła się w cieniu. Całe to wydarzenie nie dawało mi spokoju. Wszystko wydawało się dziwne i nierealne. Jak najszybciej chciałem znaleźć się w domu. Pobiegłem do apteki i kupiłem potrzebne leki. Gdy z niej wyszedłem, miasto ewidentnie odżyło. Zauważyłem rodzinę lepiącą z dziećmi bałwana i kilka przejeżdżających samochodów. Zaciągnąłem się świeżym powietrzem i wypuściłem je nierówno, powstrzymując kaszel. Zacząłem iść, gdy nagle poczułem ból w klatce piersiowej, który promieniował na resztę ciała. Moje kończyny zaczęły drętwieć, a obraz stawał się niewyraźny. Zamknąłem oczy, usłyszałem kilka krzyków i wyjące syreny. Ktoś złapał mnie za dłonie i zaczął mną szarpać. Potem była już tylko wymowna cisza.
Otworzyłem oczy. Nadal leżałem pod apteką oparty o ścianę. Nie miałem przy sobie portfela, telefonu ani leków. Musiałem zostać okradziony. Już chciałem zacząć wołać o pomoc, ale spostrzegłem, że cała okolica jest pusta. Podniosłem się na nogi, otrzepałem od śniegu płaszcz i ruszyłem w stronę domu, włócząc stopami po ziemi. Droga powrotna dłużyła się w nieskończoność. Nie odczuwałem jednak ani zmęczenia, ani chłodu, po prostu szedłem jak skazaniec. Minąłem zakręt i zacząłem szukać kluczy. Znalazłem je. Złodziej przynajmniej miał serce. Chwyciłem za klamkę i wtedy spostrzegłem napis znajdujący się nad moją głową. Apteka. Co? Jak to możliwe? Choroba aż tak bardzo namieszała w mojej głowie? Nie miałem innego wyjścia. Odwróciłem się i zacząłem chód. Nagle iskra nadziei rozpaliła się w moim sercu. Młody mężczyzna kierował się w moją stronę. Wyciągnąłem dłoń i poprosiłem go o pomoc. Ten zupełnie mnie zignorował. Nawet nie spojrzał w moją stronę. Niech smaży się w piekle. Moja wędrówka trwa już ponad 3 lata. Cały czas pokonuję tę samą trasę i czekam, aż ktoś bliski śmierci mnie zauważy i dotknie mojej pomarszczonej dłoni. Czekam, aż ktoś zmieni mnie w tym trupim marszu.